Witam serdecznie, Michał Bobyk, trener personalny. Dziś wraz z Sylwestrem Polakiem i firmą Animusz trenowaliśmy nóżki z naciskiem na mięsień dwugłowy uda. Na pierwszy ogień poszły najprostsze zgięcia nóg leżąc, ćwiczenie doskonale nadające się na rozciągnięcie i dogrzanie mięśnia dwugłowego uda. Zakres powtórzeń między 15-20. Później przeszliśmy do ćwiczenia bazowego, tak zwanego Jeffersona. Jest to przysiad ze sztangą między nogami. Bardzo fajne ćwiczenie, angażujące całe mięśnie wewnętrzne ud oraz mięsień dwugłowy uda. Na kolejny ogień poszły standardowe wykroki z hantelkami, przynajmniej 15 powtórzeń na każdą nogę, zakończone ćwiczeniem typowo izometrycznym, czyli siedzeniem pod ścianą i dopinaniem maksymalnie mięśnia czworogłowego i dwugłowego uda. I na konkretną dobitkę poszły hak przysiady, pozwalające zejść jak najniżej dupskiem do samej ziemi i wykończyć przysiad dopięcie mięśnia czworogłowego przy wyproście. Dziękuję, pozdrawiam serdecznie, Animusz Team.
Including human nature, the unthinking majority. Industrial society is the arch enemy of nature.
Control ordinary behavior through political extremism. Industrial society, the arch enemy of nature.
Jeszcze 5 sekund.